Czemu mnie nie widać w tym odbiciu? Chodź, pokażę ci moje łóżko.
Spi.
A dlaczego poszedłeś tam pierwszy? Ja ci miałam pokazać moje łóżko. Boże, zaklinowałam się o drzwi. Idź tam, idź tam. Właź do tego pokoju. <laughs> Właź do... Powinien się mnie słuchać, jak na faceta przystało. O, o, tak, tak.
Nie mów mi, jak mam żyć. No, mamy wózki.
Ty, ja sobie nie zmieniłam w końcu ustawień, żeby mieć polski.
Halo? Halo? Mogłabyś wyjąć?
Rafał, czy ja jestem konikiem morskim?
To myśli się.
A, no to ja nic nie mówię. <chuckles>
Dobra, ja będę na kuchni. Aga jest kelnerem, a Toem nie wiem.
To ja jest sprzątaczką i ci pomaga.
Dobra, Tomek,
Jelonek Boży.
ogarnijmy sałatki już. Bo każdy na pewno będzie chciał sałatkę.
Okej.
Co oni chcą? A, samą sałatkę, bierz samą sałatę, daj. Dobra, ja już wezmę talerz. I my generalnie dajemy wszystkie naczynia Agnieszce.
O, mylą się przyciski.
Dobra, póki... Dobra, nie bierz talerz.
Spoko, mi też dalej. Co to jest?
Zamrażarka to jest.
A.
Ej, Toem, bo tu trzeba chodzić po talerze i je zbierać i myć. Tam masz na stole talerz, bo inaczej klienci nie mogą wejść.
Ale ja właśnie poszedłem myć.
Dwa razy sałatka, dobra.
Jak wam smakuje, kochani?
Dobra, weź tam...
Ja będę brał talerze i je mył.
Dobra.
Bo tu masz też olej, patrz, tu się olej rozlał, nie?
A to tutaj. Jak to się robi?
O. Ale ważniejsze teraz są talerze.
Ej, bo tam ktoś czeka tam na polu. Bierzcie talerze, dajcie w ogóle klientowi jedzenie. Co wy robicie? Odłóż i idź daj klientowi. Bądź sprzątaczką, myj tam, szybko.
Ja żebym narozlewał.
Dobra, dwa dania gotowe. Kolejne dania. Możesz po prostu kompletować zamówienia z tego, co ja tam wytnę, nie? Też, albo dobra, tak w sumie też jest git. Później sobie ogarniemy zmywarkę. Dajcie, ej, daj naczynia. Tam, może Tomek, musisz odkładać naczynia umyte, bo inaczej musimy latać do tej blady i odkładać na bladę.
Blade.
Na ladę, no. A co? Powiedziałem bladę? <laughs> Dobra, nie musicie tych sprzątać.
No.
Dobra, łatwiutko.
Jest. Czekaj, i to co?
No.
To wciągnie i z tego coś wylezie?
Tak, oczywiście.
Ale nie dziecko, prawda?
<chuckles> Czemu miałoby dziecko wylecieć?
Nie wiem, bo z kobiety wychodzi dziecko.
Dobra, i teraz tak, sałatka na pewno będą chcieli. Ale póki co na talerz nie daję.
Ej, bo to trzeba ulepszyć.
No Tomek, weź do tego stołu badawczego i ci ulepszaj. Po prostu o przytrzymujesz. No, przyjmij od nich. Sałatka. O, i tyle. I tylko jednorazowo to działa na całą rundę.
Jak nie masz co robić, możesz tam Rafałowi pomóc kroić.
Ta, tylko też nie za dużo, nie?
No tak. Bo tam jak są talerze, to wiadomo, możesz się zmywać.
Ej, dobra, idźcie odebrać, bo nie wiem, co mam robić.
Aha.
Dobra, masz tu. Ja ci umyję, poczekaj. Co oni chcą? Masz tutaj talerz jak coś. Tu.
Nie chcą sałatę i jeden chce sałatę samą, a drugi pomidory sałatę.
Ej, musimy kupić sobie te biureczko do krojenia jeszcze.
Mhm.
Dobra, możesz dawać. Jak nie masz co robić, to odkładaj te i gdzieś tam zamówienia kompletuj, nie? Nie przejdziesz tędy. Przez ladę się nie przeciśniesz. I w sumie póki co nie mamy takiego zapierniczu, więc jest git, nie? Ej, daj! Aj. O, widzisz, to jest olej, plama oleju. Nie mam pojęcia, jak ona się tam znalazła, ale jest. Czekaj, ja to wezmę. Dobra. Tutaj Aga cię dostawiła na ladzie. Zawsze możesz po prostu tam lecieć i wycierać, jeżeli Aga sobie nie daje rady. Moje zmywu, zmywu.
W ogóle przydałoby się więcej tych zmywarek.
Stolików, nie? A, zmywarek.
Nie, ale o jest takie średnio intuicyjne.
Trochę tak. Ale da się tego przyzwyczaić, uwierz mi.
P.
Aha. Nie wiem. Oni to dopiero... Co ty robisz temu kotkowi? <laughs> Boże, ja myślałam, że ten kot wydał taki dźwięk, a to ty.
Nic. Teraz będzie 12 gości, o panie. Ej, zobacz, czy możesz to ulepszyć jeszcze bardziej.
Uuu, może.
Tak, ale czy coś w ogóle z tego będzie, nie?
Skąd tu się olej wziął, skoro my nawet nic olejowego nie robimy?
Idź tam sprzątać, pomóż Adze. Weź mi zamówienie, weź mi zamówienie. Dobra. To. I daj im teraz te dwie rzeczy, które tu są.
Spotkać? O, proszę bardzo.
I od razu musisz drugie, bo jak dostanie jedna osoba, to druga się niecierpliwi, że nie ma.
Proszę bardzo. No, olej.
Dobra, macie kolejne. Czekaj, już ci wezmę. Sałatkę, dajcie tu danie.
Już.
Bo tam w ogóle czekają goście.
No daj tam.
Patrz, czekają goście! Czekają goście na dole. Weź talerz. Szybko, Aga.
Proszę bardzo.
Weź im zamówienie od nich.
Kurde.
O Boże. I weź im talerz.
Talerz.
Pójdę.
Myju, myju, szybko. Ej, bo nam zaraz chłop stwierdzi, że nie. A dobra, masz, oddaję. Wiecie co? Niestety udało się. Ej, daj im tej... Aha, bo nie masz tego. No to F, szybko sobie pograliśmy. No.
Ja nie chciałam temu dać.
Masz to drugi. Tak.
Oj.
Tak.
Zjebaliśmy dzień. <laughs> Za wolno robiliśmy wszystko. Ewentualnie zawsze można dać bliżej te stoły, jak chcecie.
No w sumie.
Bo w sumie nam trochę brakowało tego, że... Ej, poszukajmy w tych, czy nie ma tutaj po prostu... O, jest tu jadalny. Bierzemy?
Mhm.
Można wziąć.
A chcesz nas?
No. I wtedy...
Daj.
Tutaj?
Dawaj tutaj przy ścianie. Tu. Tutaj przy ścianie.
Nie, nie, patrz. Kurde, bo wtedy daleko będzie też latać, nie? Czekaj, tutaj dam po prostu. O, i tak krzesło wyłączmy.
O, dobra.
Kalosze są mek w ogóle. I poszukajmy jeszcze może...
Tak, bo potem się strasznie roznosi olej.
Tak, dobra, jeszcze jeden blat, dobra.
A mogę sobie iść? A nie mogę.
Nie możesz! Zostałeś tu za karę ściągnięty.
Nie skończyła się jeszcze twoja zmiana.
Jak nie, jak tak.
No właśnie. W gułagu musisz jeszcze trochę czekać. Dobra, możemy lecieć w sumie.
No weź.
Możemy lecieć, spróbować jeszcze raz. Tylko
Dobra.
No to biegnie.
teraz trzeba ogarnąć, że na przykład, nie wiem, Tomek, nie wiem, nosisz talerze i myjesz, a na przykład Aga przyjmuje i daje zamówienia?
O góry. Możemy też...
Dobra, a jak będą jakieś talerze, a nie będzie się wyrabiać, to po prostu będę tutaj kładła.
No tutaj stąd, nie?
No.
Dobra, możemy lecieć.
Dobra.
Tomek ty gotów.
W ogóle wydaje mi się, że jak są trzy osoby, to jest jednak trochę trudniej. W sensie jakby gra się zdecydowała.
No, możliwe, że jest po prostu więcej klientów.
No. Dobra, Tomek, k.
I są mniej niecierpliwe. KK.
Okej.
Dobra, sałateczka. Jedna. Druga.
Nie wiem, ulepszacie tam coś?
Pomidorek. Właśnie ulepsz sobie, spróbuj ulepszyć. Ej, tam krzesła brakuje jednego. O nie.
No, ja myślałam, że celowo dałeś jedno.
Ta jasne. <laughs> Teraz przynajmniej nie spalę, nie?
No. Sorry. Dobra, a w sumie okej, możesz sprzątać.
Ej, talerz, dawaj, daj mu talerz. Z jedzonkiem.
Dobra.
Kurde. Masz tu talerz w ogóle u góry.
Wiem, bo sam go dałem.
A.
Żeby mieć szybciej potem.
O kurde, żebym się zagapił. Daj mi talerz. Odłóż, odłóż. No nie! Nie zrobię teraz zamówienia!
Sorry, ale po prostu gościu czekał, musiałam coś zrobić.
Bierz tam to. Co ty robisz? Daj gdziekolwiek to. A ja muszę sobie chyba dać bliżej talerze, wiecie?
No.
Zmienimy trochę jeszcze orientację, ja pewnie z kuchni w ogóle już nie będę wychodził. Daj talerz. Walka o talerz. Wiesz co, jak już nie ma gości, to nawet nie. Ej, nie ulepszyłeś tego?
No to chyba specjalnie czeka, żebyśmy mogli ulepszyć.
Nie.
No. Nie?
O,
Dobra.
O, jedna gwiazdka!
Tak.
Mamy gwiazdkę!
ice cream.
Znacznie wydłuża czas jedzenia. <laughs> Oferuj 3 smaki lodów jako deser.
Nie.
O Boże! Lody są tragiczne.
Jeszcze 3 smaki? No to chyba lepiej, żeby jedli dłużej.
Tak. <laughs> Chyba tak. Ale musimy wtedy teraz stół dołożyć, a nas nie będzie stać, jak kupimy zmywarkę. Ale dobra.
A nie można po prostu krzeseł dołożyć?
A no w sumie można tam, no. Jedno krzesło będzie więcej.
Dobra, daj strzałkę w lewo, to
Albo A.
albo A. Halo. O, nice. Ej, całkiem nieźle zarobiliśmy.
Bogactwo. Dobra.
Jak będzie źle, to sobie to najwyżej przestawisz.
Dobra, zmywaro, idź na kuchnię. Znaczy na jadalnię. <laughs> Znaczy co?
Aha, aha, aha. Zapamiętam to sobie, wiem, gdzie mieszkasz.
Ja też.
<laughs> Wiesz, gdzie mieszkasz, wow.
Macie już gotowe jedno?
Okej. Ja czekam, aż to zje.
Ten, co stoi nad chłopem i ma
A
Jest
takie: jedz to
właśnie!
szybciej.
szybciej, chcę zabrać twój talerz.
Później będzie takie osiągnięcie, że jak stoisz nad kimś, to on się nie wścieka.
No. O ile to wybierzemy.
Jezu, to...
Dobra, kit jest. Coś zaczęło lagować.
Ej, mi też przez chwilę lagnęło.
Minie.
A, czyli to nie moja, nie wina serwera. <laughs>
Dobra, weź tam, nie wiem, myj Tomek albo coś. <laughs> Dobra, czekaj, to ja ci jeszcze tutaj to ułożę.
Czuję się tak troszkę zbliżony do poziomu właśnie
<laughs> Zmywarą.
A!
zmywarki.
A nie, dobra, masz.
Szybko.
Okej.
A, i talerzy brakuje, świetnie.
Jest git.
Ej, musimy chyba kupić nowe talerze.
No.
Nie, ale dla mnie dalej to właśnie P jest i O jest ciutkę nieintuicyjne.
Czemu tu się tak...
Możesz sobie zmienić, jak chcesz.
Ale tu się tak sypi.
Ale syfią właśnie.
Ej.
Ja nie wiem, gdzie oni chodzi.
Mama jej w domu nie uczyła sprzątać.
Ja wiem, że wybraliśmy wieś, ale bez przesady.
Nie, wybraliśmy miasto.
O, wieśnioki.
A, no tak, wybraliśmy, masz rację, wybraliśmy miasto, bo mówiłam, że ten...
Szybko dajcie mi jakiś talerz. Dajcie mi talerz jakiś. Baga nie może dać tego.
Toem się zadziadował sprzątaniem. Chyba mu się bardziej podoba sprzątanie.
Pewnie, że tak.
Dobra, odkładaj.
Jedę po kolejny talerz.
Dobra, to już koniec, to już koniec.
A.
Nie, jeszcze jeden jest, dobra. Musisz odebrać od nich zamówienie, co chcą.
Wiem.
A, samo to. Jakiś mi talerz.
Nie wziąłem. No halo.
Daj talerz.
Nie.
Proszę, dziękuję. Masz, Aga. To koniec, nie musisz sprzątać.
Chcę.
Ale on chyba chce.
No.
Ja chcę.
Ale oni syfią.
<chuckles> Nie wiem.
Zobaczcie. Ej, <coughs> w kuchni jest czyściutko.
No.
A tam jest taki syf.
Ty, ale bez butów już nawet. Pomyśl, żeby był z butami.
PWS jest bardzo dobrą uczelnią, nie wiem, o co wam chodzi.
Nie mogę ulepszyć.
Zajebista.
Widzowie, polecam PWS.
Dlatego nikt o niej nigdy nie słyszał. Moi widzowie też na pewno nie będą wiedzieć, o co mi chodzi.
Niektórzy będą.
Ja.
Właśnie, bierzesz to. Czemu ty co ty zrobiłaś?
Jeszcze się sama...
Bierz to! <laughs> Ja!
Ej, bo oni...
Woman!
<chuckles> Ten, co się poprawił. Co ty robisz?
Ej, talerzy mi coś brakuje. O Boże, dobra, ja to wyrzucam. I zrobię lepsze. Masz. Tam co zwykło.
Dziękuję.
W ogóle generalnie w późniejszych porach nie będziecie widzieli, co oni chcą, jeżeli do stolika nie podejdziecie. Daj talerz, daj talerz.
O, żal.
Czemu nie mogę umyć do końca?
Bo nie umiesz.
Otóż.
Jak?
Daj temu dalej jak coś.
Dobra, widzę.
Czekaj, ja sobie skończę myć.
<chuckles> Temu dałam brudny talerz.
Nie rozumiem kobiet. A wy się widzicie, a dziwicie dlaczego?
<chuckles>
Ej, nieprawda, ja czasami mam wrażenie, że się rozumiemy bez słów.
No. Rafał, a czy Klaudia też ci daje czasem brudny talerz?
<laughs>
Na szczęście nie.
Ej, szczerze nie zdziwiłabym się.
Ej, Aga, co ty zrobiłaś?
Ej, bo
Przesuwają mnie.
Aga, przegraliśmy.
zmyliło mnie to. Ej, bo zmyliło mnie to.
No super!
Zmyliło mnie te stołki. Bo mnie te stołki zmyliły, bo ja myślałam, że on jest przy innym stole.
Jaka fajna roślina! Ja... Woman.
Dobra, żebyśmy sobie nie pojebali, te krzesła teraz są, nie?
Tak.
<chuckles>
Aga, chodź tu, Aga!
Moją...
Aga! Mam pomidorka dla ciebie!
Nie, idź ode mnie.
Chodź, chodź, powiedz a.
Nie.
Moją jedyną wadą jest to, że żyję.
A. A, powiedz a.
B.
A.
Właśnie zlagował za blisko pomidorów. Kotki są smutne, przecież. Idź mi z tym! Jak będę się opieprzać, to będziesz mnie tak gonił z pomidorem.
Powiedz A.
A przepraszam, zapomniałam. Już.
Chcesz patrz, pomidorka.
Możesz strzelać.
Albo inaczej.
Nie.
Mam coś jeszcze lepszego. Mam samego pomidora. Chodź.
Nie.
Chodź. No chodź tu.
O nie, wpadłam na ciebie, wpadłam na ciebie.
Mam pomidora.
Teraz muszę się cała umyć, nie tylko to.
Powiedz am.
Dobra, trochę nasypiłam, ale cała się umyłam. Muszę się teraz przebrać.
Gra ma brak odpowiedzi.
F. Powiedz A.
B.
Ej, w sumie mam wymówkę, że się drę, bo jestem tak głucha, że sama siebie nie słyszę. Kacper, Boże Święty, przestraszyłeś mnie. Jak długo tutaj stoisz? Proszę, masz coś do roboty.
Odkąd gadałaś o kobietach.
Masz coś do roboty. Idź z tym pomidorem ode mnie, masz coś do roboty, kotki czekają.
<laughs>
Nie. <laughs>
Chodź tu!
Nie.
Mam pomidorka!
Nie.
Mam pomidorka!
Nie, bo nagrywamy, spadaj.
Powiedz A.
Nie.
Odpalam tę grę przez Plateup exe.
You stuck?
Włącz.
Powiedz A.
A.
Am.
Nie ruszam. Ręce w górę.
<laughs> Przepuść mnie, muszę to wypluć.
Daj mi rękę.
Pomidor.
<laughs>
Smaczny pomidor. O, zjedz całego, zjedz całego.
Ale kotki się niecierpliwią. No dobra, daj.
Daj to chiński sprzedawca jaj. Żartowałem! O nie, wykiwała mnie! Chodź tu! Ha, znowu się dałaś. Nie wyjdziesz stąd nigdy, póki nie zjesz pomidora.
I tak czekam na Toema. A wiem, co zrobię.
Zmywarkę, oddawaj zmywarkę!
<chuckles> Broniłam się.
Złodziej! Złodziej!